No, witajcie <clears throat> w kolejnej części tego zepsutego Garreta. I no, w tym odcinku będę sprawdzał, czy rzeczywiście uzwojenia robią zwarcie, czy zwarcie robi czasami ta płyta, co, taka płytka, co tutaj jest. A na niej znajdują się trzy elementy. Są dwa, dwa oporniki. Jeden opornik taki, który można przestawiać z tej strony. I no zobaczymy, mo-, mogą, może być tak, że te rezystory są coś tu pouszkadzane i mogą robić zwarcie. Tak więc będę musiał to wylutować i dopiero pomierzyć nadajnik i odbiornik i sprawdzić, czy nie ma przebicia pomiędzy nadajnikiem a odbiornikiem. Wtedy będę miał stuprocentową pewność, że to są uszkodzone uzwojenia w jakiś sposób. A jeśli nie będzie zwarcia, to zwarcie robi płyta. Prost, prosta diagnoza będzie. I tak więc zobaczymy, czy potwierdzi się tego majstra, co gadał, że niby cewka robi zwarcie. Tak więc zobaczymy, i co z tego będzie. No może, że cewka została uszkodzona podczas rozbierania, też tak może być, że coś tu gdzieś ktoś coś mm, nadlewał. Cholera, ja nie wiem. Zobaczymy, ja to rozbiorę, rozlutuję, pomierzę, no i wtedy i jeszcze się do Was odezwę. No i postawimy diagnozę tej cewki, czy rzeczywiście to będzie totalny trup, z którego nic nie będzie, czy może uda się jeszcze to naprawić. No dobra, tak więc ja zabieram się za rozlutowywanie tego gówna, pomierzę. No i zobaczymy, co z tego będzie. No, jestem już z powrotem, tak więc Cewkę pomierzyłem, no i cewka nie wiem, czy do końca jest sprawna, ale nadajnik i odbiornik i tam jest jeszcze taki przeciwzwój, mi się wydaje. Tam niby nie wygląda, nie ma niby żadnego zwarcia między nadajnikiem a odbiornikiem, a wydaje mi się, że zwarcie jest na tej płytce i prawdopodobnie to jest uszkodzone. Eee, zaraz wam może to jakoś pokażę. A nie wiem, czy będzie słychać, kurde. Jest, wydaje mi się, zwarcie na tym potencjometrze tutaj. Ach, kurde. Muszę sobie ogarnąć jakieś lepsze stanowisko do badania, bo, bo ciężko wszystko wam pokazywać. Muszę też sobie zrobić jakąś taką stację badawczą. Bo wszystko tak trzymać w ręce to niewygodnie. No dobra, zobaczymy jeszcze raz. Żeby to było, kurde, widać. A tu miernik nie ma zwarcia, ale tu z tej strony jest jakby zwarcie. Jeszcze raz może będzie na tym mierniku teraz widać. Dobra. No, tu pokazuje pomiar. Kurde, pomiar. O, rezystora. No, tu pomiar jest i wykrywacz nie pisze, czyli nie ma zwarcia. Bierzemy z drugiej strony. Z tej strony też zwarcia nie ma. Ale jeśli już wezmę tutaj, jak widać, świeci się dioda, czyli jest zwarcie. A te rezystory też sprawdzałem. Pokazują jakąś wartość tam. Dioda się nie świeci, czyli nie ma bezpośredniego zwarcia. I jeszcze z tej strony jest drugi rezystor. No też jest niby, niby jest ok. No dobra, czyli jeśli jest uszkodzony ten rezystor, to jest rezystor numer sto jeden, to czyli będzie jeden kilo ohm chyba, tak, sto cztery. Nie, to będzie jeden ohm, o ile dobrze myślę.
Jakby było sto cztery, to sto kilo ohm, sto dwa, sto dziesięć. Tak, to jest jednoomowy rezystor. O, jeszcze go zaraz sprawdzimy. Ja go może jeszcze skręcę na przykład w drugą stronę, zobaczyć, czy to coś, czy to coś pomoże. Czyli jeśli jest usterka tego, tego potencjometru, no to dosyć ciekawie. No kurde. Kurczę, niewygodnie. Jeszcze raz zobaczymy. Nie, no teraz niby nie pisze. Ale coś tutaj teraz. No, coś teraz znowu pisze z drugiej strony. Czyli się tym, się tym potencjometrem przekręciłem tutaj w tę stronę. Hmm. Może być uszkodzony, no nie, niewykluczone. Może być uszkodzony wewnętrznie. Jakaś wilgoć, trudno stwierdzić, co się przyczyniło do jego uszkodzenia. Jeszcze zobaczymy, pomierzymy jeszcze na ohmy, zobaczyć, czy coś tutaj wynika też specjalnego. A jeśli się okaże, że to jest już taki pierdolnik uszkodzony. Nie, to chyba jest sto ohmowy. sto ohmowy rezystor. Pomyliłem się, nie jest jedno, jedno, to nie jest jednoomowy. Jakieś wartości pokazuje, ale tam, tam na tamtym tym. No bo dobra, zobaczymy, co to z tego będzie. Jeszcze obadam rozcewkę. Czyli gdzie mam tą cewkę? Położyłem. Ojej, oj, cewka. O, cewka jest tak, wygląda. Tu są wszystkie te druty. Ja to posprawdzałem. Między nadajnikiem a odbiornikiem nie widać żadnego zwarcia. Choć trudno to stwierdzić. No dobra. Czyli tu niby jest ok. Uzwojenia niby są dobre. Mm, no dobra. Jeśli uzwojenia się okażą dobre, to ja wymienię, spróbuję wszystkie te, te trzy elementy wymienić na płycie i wtedy to polutować z powrotem. No i zobaczymy, czy nie ma zwarcia, bo wcześniej było właśnie było jakieś przebicie między nadajnikiem a odbiornikiem. Czyli jeśli, jeśli <clears throat> dobrze myślę i jeśli dobrze miernik mi tu pokazuje, jeśli ten potencjometr jest uszkodzony, no to robi automatycznie jakieś zwarcie pomiędzy nadajnikiem a odbiornikiem. No dobra, no na tą chwilę jeszcze nie jestem do końca pewny. Ja muszę jeszcze mm, sprawdzić, jakie to są rezystory. Sprawdzić, czy dokładnie jaki jest ten rezystor ten, wymienić to i podlutować z powrotem kabelki. No i znowu zobaczymy. Tutaj sobie sprawdzę, czy, czy rzeczywiście nie ma żadnego przebicia. Jeśli nie będzie żadnego przebicia, no to wtedy usterką było P C B, zwarcie tutaj gdzieś, tak jak niby miernik wskazuje na ten yy, rezystor. No dobra, to na razie będzie na tyle. Ja muszę poszukać, czy mam takie elementy do zamiany. Jeśli nie, to będę musiał zamówić. No i wtedy zobaczymy, co z tego wyniknie dalej. I, no i jeśli się uda to naprawić, to fajnie. A jeśli nie, no to trudno. Ale chociaż człowiek będzie pewny, że yy, no, będzie pewny, że wymienił to i sprawdził, że rzeczywiście tak jest, jak mówi. No dobra, czyli pan majster może miał tam rację, ale mógł to sprawdzić, mógł od razu te, te, te elementy tutaj wymienić. Też by wiedział, no niestety. Jeśli ktoś nie wie, no choć to nie jest wcale trudne, można pomierzyć, można cyferki wpisać, wymienić, sprawdzić znowu. No dobra, nie gadam tyle. Wymienię i będę później to znowu pobadam. No i jak będzie wszystko, zobaczymy, czy będzie dobrze, czy będzie źle. No to znowu odezwę się w kolejnym, kolejnej części. No dobra, ja uciekam, także trzymajcie się i do kolejnego odcinka.